Cześć, witajcie. Dzisiaj Mercedes CLA Shooting Brake AMG 45 Orange Edition X117 4MATIC. Zapraszam. Dłuższej nazwy producent już nie mógł opracować do tego samochodu. Widzieliście ten samochód w szybkim, statycznym porównaniu z jego młodszym bratem. Tym razem recenzja tylko i wyłącznie 117. Tak więc, tak jak mówiłem w tamtym odcinku, samochód należy do Sławka, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Tu taki kolejny wyróżnik Orange Edition, pomarańcz dookoła tej soczewki. Jest to dwulitrowe turbo o mocy 381 koni, mega szybki wóz, usportowiony, kombi, coupé, taki bajer od Mercedesa, żeby chwycić nowych klientów. Właściciel mówi na to auto Gomułka, bo motor złożony przez pana Stefana Gomułkę, na pewno Słowianin, 475 Nm maksymalny moment obrotowy, dostępny bardzo szeroko od 2200 do 5000 obrotów na minutę, także samochód powinien się świetnie wkręcać. Raz mówię o nim X117, raz mówię C117. Czytałem te dane katalogowe w dwóch różnych katalogach i w jednym Shooting Brake jest oznaczony jako X, a w innym jako C. Taki wymysł do Shooting Brake'ów. Nie wiem, co jest bardziej prawdziwe. Raz wydaje mi się, że C z tej racji, że kupejka, a raz, że X, bo Shooting Brake. I tutaj nie wiem, o pomoc proszę widzów. Niech fan Mercedesów jeden czy drugi napisze w komentarzu, jak to powinno być dokładnie. To jest cenna informacja do innych widzów. Samochód ma łączny przebieg 110 tysięcy kilometrów. Od roku jeździ nim Sławek. Wymiana oleju miała miejsce przy 107 tysiącach kilometrów, 220 dokładnie na liczniku, 12 lipca 2024. 475 litrów, tak podaje Mercedes w danych katalogowych. Kufer ustawny, siateczka z lewej strony, haczyki, solidne kotwy, gniazdo 12-woltowe. Co tu się dzieje pod podłogą? Spora przestrzeń, jak widać, zapasówki brak. Dziewiętnastki, ładne zaciski AMG, ładna felga Orange Edition, czyli pomarańcz dookoła, Pirelki 235 ZR19. Widzieliście to w szybkim, statycznym porównaniu. Przypominam, że jest na letnich, bo wykorzystywany tylko i wyłącznie okazjonalnie. Samochód sprowadzony do Polski w ubiegłym roku był uszkodzony przodem nieznacznie, jak mówi właściciel. Maska nie była lakierowana, 88 mikronów, to jak na Mercedesa bardzo cienko. Natomiast błotniki, z tego co mówi właściciel, były lakierowane. Tak, 150 mikronów. To ewidentnie błotnik był lakierowany, także błotniki przednie były lakierowane, zderzak jest inny, maska jest w oryginale. To dobrze, że nie był mocno uderzony, tak mówi właściciel. Spójrzcie na dach, dach 111 mikronów, czyli Mercedes tak super równo to nie lakieruje samochodów. 90 maska, 111 dach, troszkę różnic jest. Przemierzyliśmy całego, lakierowane tylko i wyłącznie przednie błotniki. Kubły wręcz skrojone na miarę, aczkolwiek waży 92 kg, niestety dwa więcej po świętach, ale jakby ktoś ważył tak ze 130, to by mógł powiedzieć, że te boki go ubierają. Ale dla mnie idealnie. Kierownica świetna z Alcantary, spłaszczona dołem, logo AMG. Tu informacja AMG Orange Art Edition, oznaczenie wersji limitowanej, gniazdo 12-woltowe, kiedyś służące jako zapalniczka, tak to było w starszych samochodach. Materiały dobrej jakości, te fajne pomarańczowe przeszycia.
Wystający tablet, nie każdy to lubi. Tutaj imitacja karbonu, sądzę, że to jest imitacja, pomarańczowy pasek. Tu nieco bardziej twardo, ale szalenie ergonomicznie w tym wnętrzu. Duży podłokietnik, mnóstwo złącz w tym miejscu, mięciutki. Uchwyt na napój 1, uchwyt na napój numer 2, kontroler, dźwigienka automatu. Przytulnie. Materiały eleganckie, tu elegancka alkantara, fotel oczywiście w pełni elektrycznie regulowany z pamięcią. Na podsufitce alkantara, czego tu chcieć więcej? No te, mówię, powtórzę się, ale kubły mega wygodne. Za chwilę się okaże, jak ten samochód się prowadzi pomimo letnich opon, ale główna jezdnia na szczęście jest czarna. Tak to wygląda, gdy wsiądę za siebie, nawet pomimo opadającej linii dachu nie szoruję czapką praktycznie o podsufitkę, łysiną na pewno bym nie szorował. Fotel elegancki, ale dla kierowcy, do tego co siedzi z tyłu, nieco gorzej, musi uciekać na boki z kolanami. Widzieliście to w tej krótkiej zajawce. Stopy mieszczę swobodnie i da się tutaj, myślę, w dwie osoby dosyć swobodnie podróżować. Boczek drzwi podobnie jak z przodu. Eleganckie materiały, fajne przeszycia, tu alkantara, mięciutko. Niewielka, mikroskopijna kieszeń w tym miejscu. Tu już nieco bardziej twardo, ale nie nazwałbym tego absolutnie mianem Plastic Fantastic. Nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu, gniazdo 12-woltowe, mała szufladka. Kiedyś domyślę, to pewnie była popielniczka. Na środku nieco gorzej, szoruję czapką o lampkę, no i jakoś muszę się mieścić z kolanami. Jeżeli pojedzie dwóch pasażerów po bokach, no to ten środkowy tutaj będziemy ewidentnie ciasno. Dzieci w wieku lat kilku czy kilkunastu mogą tu ewentualnie podróżować, dorośli niekoniecznie. Głośność dmuchawy, tak jak w każdym odcinku, żeby była powtarzalność, oczywiście w tym samochodzie to nie ma żadnego znaczenia, no ale recenzja rządzi się swoimi prawami. Na pierwszym stopniu silnik uruchomiony, absolutnie dmuchawy nie słyszę. Silnik uruchomiony w trybie komfort, więc jest relatywnie cicho. Jak zrobisz tak, to nawet w komforcie jest o wiele lepiej. Pewnie wszyscy na zewnątrz się oglądają. Grzane fotele, jak widzicie, dobrze, że są, dzisiaj zima. Drugi stopień dmuchawa delikatnie słyszalna. Trzeci stopień słyszę mocno. Czwarty, piąty. Pięciostopniowy zakres i na piątym biegu mega huragan, co przydaje się zimą, wnętrze szybko się nagrzewa i analogicznie pewnie latem szybko będzie się chłodzić. My oczywiście jedziemy na pierwszym stopniu. Tu jest kontroler multimediów w tym miejscu, pomiędzy kierowcą a pasażerem. Różne rzeczy można sobie ustawiać. My w tej chwili ustawiliśmy taki fajny obraz, żebyście widzieli, co się dzieje, bo to jest fajne w AMG. Tu jest jeszcze drugi kontroler od wyboru trybu jazdy. Bartku, pokaż. Jest indywidual, a więc każdy sobie może personalizować. Jest komfort, w takim jeździmy na co dzień. Sport, no i wyczynowy Sport Plus. To nie dla mnie, jestem kierowcą amatorem, więc mogę sobie Sport Plus odpuścić, ale pokażę Wam później na SC, jak to autko się w Sport Plus zbiera. Multimedia szalenie rozbudowane, dziecinnie prosta obsługa za pomocą tego kontrolera po środku pomiędzy kierowcą a pasażerem. Choć doskonale wiecie, jaki moim zdaniem kontroler jest najlepszy. Nie będę tego mówił w Mercedesie, bo fani marki mogliby się na mnie obrazić. Łączny przebieg, tak jak mówiłem, 110 817 km.
Nie kłamię, bo po co miałbym kłamać. Mnóstwo funkcji również tutaj na wyświetlaczu komputera pokładowego centralnie umieszczonego pomiędzy zegarami. Tak samo można sobie uzyskać. Z ostatnich ponad 2,5 tysiąca kilometrów średnie spalanie to 11,6 litra i właściciel mówi, że jest to jak najbardziej prawdziwa wartość. Ciekaw jestem, jak pojedzie po dziurach, no przecież to jest sztywniacha, musi być sztywniacha, AMG 45 to do miękiszonów na pewno nie należy. I powiem, że jest świetnie sztywno, ale do tego jest odpowiedni komfort dla fana motoryzacji. Nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy, także montaż jak najbardziej ok. Kilka lat od produkcji tego auta upłynęło, no i 110 tysięcy kilometrów przebiegu, ale fajnie jadę po śliskim na letnich oponach. Wszystkie parametry w normie, jeżdżę w terenie zabudowanym bądź niezabudowanym, a więc 50-90. Gdzie jeździć takim samochodem? Fajny celownik tu po środku, żeby zawsze mieć nie tylko ten na masce, ale również ten tutaj. Oczywiście ten na masce jest taki przyklejony, a nie tak jak to było kiedyś, że w 124 wystawał pionowo. To już nie te czasy. Względy bezpieczeństwa pewnie zrobiły swoje. Samochód świetny i nie jest przesadnie sztywny. Zakładałem, że 45 to będzie szalenie sztywna. Pojada jak wozem drabiniastym, a tu nie. Okazuje się, że jest odpowiednio komfortowy, świetnie mruczy, a jeszcze jak mu uruchomię aktywne wydechy, no to już mruczy wybornie, nawet w trybie komfort, bo póki co cały czas jeździmy w trybie komfort, co mnie wkurza, że nawet jak przekroczę o 1 km na godzinę, to już mi pokazuje i bije mi po oczach, że jadę za szybko. Było 60, miałem 61, już mi bije po oczach 61. Troszkę to jest denerwujące i przydałoby się to wyłączyć. Oczywiście jeżdżę zgodnie z przepisami, ta sama sytuacja. 70 na znaku, 71 na liczniku i już mi bije 70 po oczach. Po co on to robi? Nie wiem. Pewnie po to, żebym nie przekraczał prędkości. Na cyferblacie prędkościomierza widnieje na końcu 320, a ja jadę 50 zabudowanym, męczę wtryski. Gdzie jeździć takim samochodem? To jest najważniejsze pytanie. Ciekawy jestem, co mi napiszecie w komentarzu, bo po drogach publicznych to jest niesamowita kara, bo samochód chce jechać. No a wiadomo, że jechać nim szybciej niż 50 czy 90 nie mogę. Oczywiście zmierzam w kierunku Eski, ale co to jest 120 na AMG 45? To jest nic. No moim marzeniem byłoby, żeby na przykład nasz szeroko rozumiany ustawodawca przyjął sobie z oznaczenia tego samochodu, że 45 to jest limit punktów karnych. To wtedy można by tym samochodem jeździć od czasu do czasu trochę szybciej. Ale to tylko takie moje chcieństwo. Przed nami Eska, tym razem 117 AMG 45 CLA Shooting Brake, 381 koni, 50-120, tryb komfort, normalny drive i moja noga w podłogę. Ale dzikus, prawdziwy dzikus. To jest samochód, który po prostu chciał się wściec. Jesteśmy w czwórkę na pokładzie, więc jest mocno opakowany, a i tak jest szalenie, szalenie, szalenie wyrywny. Skrzynia siedmiobiegowa, sprawdzaliśmy to, są manetki, można sobie to sprawdzić, bo są takie dywagacje, czy 45 są siedmiobiegowe, czy ośmiobiegowe. Z tego co pamiętam, chyba AMG 45S w którejś odmianie było ośmiobiegowe, natomiast to jest siedmiobiegówka, siódme przełożenie, 2100 na obrotomierzu, gdy tylko wciśniesz gaz, od razu gigantyczna redukcja i szalony wystrzał, samochód katapultuje się do przodu. Tryb manualny, Siódemka, w tej chwili dalej nie mogę nic zapiąć, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Redukcję oczywiście mogę robić. Do góry idę tylko do siódemki, brak ósemki, jak widzicie. Tu ma być głośno, ma być fun, ma być frajda, ale żeby recenzja była rzetelna, to sonometr w mojej prawej ręce. Średnio około 72 dB. A jak prowadzi się? On się słucha jak wierny pies, jak wierny przyjaciel. Nic nie jest go w stanie wytrącić i żadnych wychyłów. Często mówię, że są mniejsze bądź większe wychyły. Tu nie ma praktycznie żadnych wychyłów. Każdy minimalny ruch kierownicy powoduje, że samochód idealnie wykonuje Twoje polecenie. Czy Mercedes w odmianie AMG 45 kłamie? Mam na myśli prędkościomierz. Za chwilę to się okaże. O, stówka na liczniku w CLA Shooting Brake, 98 na smartfonie, idealnie 2 km na godzinę. Takie przekłamanie być powinno. To, co lubi każdy fan motoryzacji, 100-120 wskazanie mocy. Aj, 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 aj. Pięknie, po prostu pięknie. I ta muzyka, która wydobywa się z wydechu, po prostu cudownie. Drugi pokaz dynamiki, tym razem Sport Plus. O właśnie, już jest bardziej nerwowy, bardziej głośny. Tak, na mnie kierowca amatora chyba nawet za dużo mógłbym w zwykłym sporcie, ale na potrzeby recenzji zrobię to w Sport Plus. Wiadomo, że na co dzień tak się nie jeździ. Jeszcze tylko małą chwilkę. 50, 120. I o, już właśnie. No powiem tak, no rozumiem, dlaczego ludzie kupują takie samochody. No fan jest niesamowity, a jeździć i tak się tym nie da, bo gdzie tym jechać? 120, koniec frajdy, a on by ciągnął daleko, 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 daleko. A muszę kończyć. Dwa zdania tytułem podsumowania. No świetny wózek. 4,3, pierwsza setka na budziku. Kiedyś takie wartości były zarezerwowane dla Ferrari czy Lambo. Dzisiaj możesz sobie niewielkich rozmiarów Mercedesem, oczywiście CLA Shooting Brake'iem, mieć takie wartości 4,3 do setki. No po prostu fenomenalne wartości. Siedmiobiegowy, tak mówiłem o ośmiobiegowych, ale to było chyba w 45S, a 45S to były w 118. Wybaczcie, że mogłem się pomylić, ale robię w jeden dzień 117 i 118. Stąd czasami te kwestie mogą być w pewnych momentach mylne. Przepraszam za to z góry. 45S, a tu jest bez S. Bez S to taki psikuta bez S na końcu. Nie powinienem pewnie tego mówić, ale starsza młodzież ta w moim wieku wie, jaki film mam na myśli. Wózek cudny, boski, oczywiście limit punktowy taki, a nie inny, więc trzeba się strasznie pilnować. Świetny wóz. Sławek, dziękuję. A dodatkowo nietuzinkowy w wersji Orange Edition, bardzo mocno limitowanej. Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.